To będzie historia o tym, że zgłosiłam nieuczciwe praktyki, które wprowadzają w błąd konsumentów do UOKiK-u. O co chodzi? Zauważyłam, że jest coraz więcej sklepów internetowych w sieci, które wyglądają jak sklepy widmo. Informacje sugerują, że to polski sklep, polska marka, która się zamyka po latach działania. Ale po sprawdzeniu okazuje się, że na przesyłkę trzeba czekać nawet 2 tygodnie, a te same produkty można kupić na chińskich platformach internetowych jak Temu czy AliExpress. Czy te sklepy coś łączy? Okazuje się, że tak. No, na przykład reklamy sponsorowane na Facebooku, które mówią o tym, że sklep się zamyka, bo już nie jest w stanie przetrwać, więc trwa wyprzedaż asortymentu, która właśnie pomoże przetrwać. To zwraca uwagę, ma wytworzyć zainteresowanie, a może nawet i współczucie. Kolejna rzecz, podawane są historie o wieloletnim funkcjonowaniu w Polsce, a po sprawdzeniu danych okazuje się, że na przykład domena tego sklepu została zarejestrowana w kwietniu tego roku. Trzecia rzecz to zdjęcia wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Nie każdy rozpozna, że to nie są prawdziwe zdjęcia prawdziwych ludzi. Kolejna rzecz to z dużym prawdopodobieństwem kupieni obserwatorzy, na przykład na Facebooku. No tutaj widać to naprawdę dobrze. Dalej to jest brak danych sklepu. Nie ma NIP-u, REGON-u, nie ma takiego typowego regulaminu z informacją o tym, gdzie na przykład zwrócić paczkę, kto jest właścicielem sklepu. Kolejna rzecz to fałszywe dane, na przykład numer telefonu czy adres. Tutaj posłuchajcie, jak próbowałam się dodzwonić na jeden numer.
59 772 8136.
Przepraszamy, wybrany numer nie istnieje. Prosimy sprawdzić go i wybrać ponownie.
Nie ma takiego numeru, a pod adresem, który sprawdziłam, nie ma takiego sklepu. No i dalej to są produkty, które po wyszukaniu w lupce Google okazują się tymi samymi produktami, które znajdziecie na AliExpress, Temu czy Shein w oczywiście znacznie niższych cenach. Potem mamy informację o natychmiastowej wysyłce, które po wejściu do polityki zwrotów okazują się przesyłkami trwającymi nawet 14 dni i wysyłanymi z Chin. Takich sklepów jest trochę. Ktoś je zakłada, dodaje materiał do social mediów, wrzuca reklamy w Meta. Skąd się biorą te opisy? Zakładam, że niektórzy się jednak nabierają na to wspieranie polskich marek i te super ceny. No, chciałabym, żebyście pokazali ten materiał swoim znajomym. Mam nadzieję, że on dotrze do dużej liczby osób, ponieważ przeraża mnie ta skala. Tych sklepów jest naprawdę bardzo dużo. No i liczę na to, tak na koniec, że UOKiK zajmie się również tym tematem.